Las milczał, ale on usłyszał swoje imię. Tak, jakby ktoś powtarzał je zza drzew. Ten głos był identyczny, ale w środku brakowało w nim człowieka. Jakby mówił sam las. Jakby drzewa uczyły się mówić. Między drzewami zobaczył siebie. Stał, tak samo ubrany, tak samo oddychał, ale jego usta poruszały się z opóźnieniem. I skóra była naciągnięta jak świeżo założona. Jakby ktoś tylko nosił jego ciało. Podszedł bliżej. Ale to nie on tam stał. To coś trzymało jego twarz, jak maskę. Rozciągało ją pazurami i powoli, z uśmiechem, zakładało. Nie na swoją głowę, bo nie miało głowy. Gdy uciekł, telefon w kieszeni sam się odblokował i odtworzył nagranie. Jego głos. Tylko inny, powolny. Zostań, wrócę po ciebie. A ekran pokazał jego twarz, ale nie jego oczy.